siódmego maj. Dzień w historii. Cześć, to Dzień w historii. Dziś siódmego maja. Dzień, w którym jedna wojna się skończyła, ale nie dla wszystkich. siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, godzina druga czterdzieści jeden, w nocy w kwaterze alianckiej we francuskim Reims Niemcy podpisują bezwarunkową kapitulację. To ten moment, który oficjalnie zakończył drugą wojnę światową w Europie. Ale czy na pewno? Choć dokument podpisano siódmego maja, to Stalin się nie zgodził. Zażądał powtórzenia ceremonii dzień później, w Berlinie, z obecnością Z S R R i większą pompą. Dlatego w większości krajów zachodnich Dzień Zwycięstwa przypada na ósmego maja, a w Rosji i krajach postsowieckich na dziewiątego maja. Podpis pod aktem złożył generał Alfred Jodl w imieniu całych sił niemieckich. Kapitulację ogłoszono publicznie dopiero wieczorem ósmego maja. To wtedy ulice Londynu i Paryża zamieniły się w festiwal radości. A w Polsce walki wciąż trwały, między innymi z ukraińską powstańczą armią, U P A, i sowieckimi represjami. Dla jednych to był koniec wojny, dla innych początek nowego podziału świata. A ty, kiedy świętujesz zwycięstwo? Daj znać w komentarzu. Polub, udostępnij i obserwuj Dzień w Historii, bo przeszłość rzadko jest czarno-biała.